Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale GRABARTI. Słuchajcie, interwał 07, przekierowanie, czyli następna misja. Agent Fear został rozdzielony z Alice Wade. Jej aktualne miejsce pobytu nie jest znane. Nie odpowiada też na próby nawiązania kontaktu radiowego. Zakłócenia uniemożliwiają przeprowadzenie rozeznania za pomocą satelity Hannibal 3. Głównym zadaniem jest zlokalizowanie Alice Wade i zabezpieczenie lądowiska dla helikoptera ewakuacyjnego. To dajemy, dajemy. Ciekawe z tym, co będzie. Poza tym, że bardzo ciekawie to na pewno.
There you are. How did we get separated? I remember the power going out in the elevator. Then the next thing I knew, I was arriving on the top floor and you were gone.
You should have a visual on the evac chopper.
Czemu nie mogę przeskoczyć?
Oh my God!
O kurde!
This is crazy. I am not waiting here. My dad's in danger.
Your dad will be fine. You're the one I'm worried about. You just need to calm down.
Sorry.
Ms. Wade! Damn it, what the hell is she thinking?
O cholera.
She's headed for the garage. You've got to cut her off before she gets herself killed.
No co, zrobimy to tak. No i co dalej? Zostały mi 3 strzały, kurde, z tej snajperki mojej kochanej. Niedobrze, niedobrze. O, szedł gość. O kurde, widzieliście to? <laughs> Coś nie pykło. <laughs> Kto widział tego buga, niech napisze w komentarzu bug, bug, bug. Obojętne przez jakie U. Dobry patent. To był dobry, gruby patent, nie powiem. O kurde. A tu wyskoczy cała ekipa. Zabezpiecz ten, tak?
Welcome to Armacham Technology Corporation. Visitors must be accompanied by authorized Armacham personnel.
Haha. A to jest lądowisko, gdzie ja zaczynałem chyba, tak? Tylko że tu, kurde, same trupy są. Tak mam je zabezpieczyć. Czym?
Piękny kompleks. Chyba się jakiś skrypt nie odpalił. Albo po prostu mam tu wejść. No dobra, mam tu wejść. Niech tak będzie. O kurde. Okej. Nara. Gdzie ten gość jest? Był? Okej. Kolega ze strzelbą se lata. Okej. No okej, ta znowu gdzieś weszła do jakiejś windy, cholera wie czego. Ups! Przeładuj! Jeszcze ktoś? Dziękuję. To my tu mamy jakąś broń, tu mamy RPL-kę. 28 na 60. Damy radę może tym, co jest. Windy oczywiście nie działają. Przerąbany ten kompleks.
Wade, can you hear me?
Yes.
What do you think you're doing?
I have to know if he's okay.
Look, I'm willing to let you ride along to pick up your father, but you're putting yourself in a lot of danger right now.
Yeah, well, he said I'd be safe on a helicopter.
Those soldiers are looking for you. If they capture you again, they're going to interrogate you, and believe me, their methods are very unpleasant.
I'll take my chances.
Super!
Bitch, isn't she?
Delikatnie mówiąc. I moment, bo czegoś tutaj nie kum kum. A może tędy? Dobra. Tego nie można użyć, można użyć tylko czerwonych. Dobra, podlecz się na maksa, weź apteczkę, zapisz dwa razy i otwórz drzwi. Co to było za UFO?
No coś czuję, że tu się pojawią ci panowie, kurde. Prześwitujący.
You have 3 new messages.
No dawaj.
Message from
Harlan Wade. Hey, Phil, it's Harlan. I'm pretty sure Genevieve is considering some pretty drastic measures to cover her bony ass. I'll tell you straight up that I'll be fucked if her or any one of her little toadies is going anywhere near the vault.
Czyli on mówi o tym projekcie Origin i Prometeusz, tak?
Just march in there and start for backup. Remind her that we locked that place up for a reason.
Next message from Genevieve Aristide. Phil, how are you? It's Genevieve. I haven't seen you at Maurice's lately. We should get together for happy hour once this mess.
A dobra, koniec, koniec, bo dajmy, tu jest ważna rzecz do zrobienia.
I know you and Harlan go back a ways, so I was hoping you could try to reason with him. He refused to forgive.
A ja się kręcę w kółko, ale laptop jest.
I found some more information on Origin. The prototypes were created from a genetic reference. I think that's just a euphemism for somebody's DNA. There's no indication of who the lucky son of a bitch was, but I'm guessing Harlan Wade, since the program.
Alma.
Hi, it's Genevieve. I just want to remind you that the Origin facility was a liability long before this situation erupted. I was simply trying to clean up an old mess.
Ta, bomba, kurde.
I was hoping we could renovate or even repurpose the site, but clearly the risks are unacceptable.
Narobiliście takiego syfu, że głowa mała, teraz ja to muszę sprzątać.
Destroy it completely. If you have a better suggestion.
Tutaj nic, tutaj nic.
In the meantime, I have a company to save. End of message.
Tutaj nic. Kurde, zaczynam się motać trochę, to niedobrze. Tutaj nie wyjdziemy, tutaj nie wyjdziemy, tutaj wchodzimy w to. Tutaj się nie dostanę. Wzmacniacz. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. No nie no, znowu wyjdę w to samo miejsce. Dobra, jak się odnajdę, to do was wracam. Okej, znalazłem tutaj punkt kontrolny, poszedłem tutaj, zapisało. Więc prawdopodobnie jestem na dobrym miejscu. Tu chyba ktoś jest. Nie. Sero? Kurde. Krzywą jazdę człowiekowi robią.
W każdym razie ciekaw jestem, co z tym Prometeuszem i tak dalej, z tym całym projektem się dzieje. Aha. O kurde. Nie mam amunicji do tego działka. O kurde! Co to kurde jest? Jakie gówno! O cholera, jeszcze jeden. O kurde. Dobra, spróbuję to podłożyć. O, mina zadziałała. Jak dobrze wiedzieć. Niestety min więcej nie mam. Co to za szajs był, kurde, jakiś security, coś tam. To i tak nie przejdziemy. Następne badziewie. Dobra, dwa strzały ze strzelby i robią robotę. Z bliska oczywiście, tak? To jest w miarę do przeżycia. Następne, okej. To nic mi nie zrobi tutaj. Raz, dwa, koniec. Jest okej. Użyj do pełna, zapisz. Bo się bardziej obawiam, że będę musiał stąd wyjść i nie spaść. O kurde, dobra, raz. Dobra. O cholera. Dajmy radę. Ładnie dostał. Pozamiatane. Tutaj nic już nie mamy. No, możemy zrobić tą apteczkę, żeby mieć na maksa wszystko. Nie wiem, co będzie na górze, tak? Jak już takie rzeczy się tu pojawiają. Co będzie dalej?
Ja wolę drzwiami. Tak, wiem, to, że ja wolę, to nie ma znaczenia dużego. Tu nic nie ma, okej. Już lecą. Dwa ze strzelby. Chodź. Ciu, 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 ciu. A się skubaniec chowa. Jak z Gwiezdnych Wojen. Okej. A ładną technologię mają, to trzeba przyznać. Technologie mają konkret. Oczywiście cywile o niczym takim nie wiedzieli, nie? Dwa. Raz. Dwa. Trzy. Pozamiatane. Strasznie kolegę zepsułem kolegę. Kurde. Dobra, przeładuj. Bomby, cokolwiek, nic nie ma. Nic nie ma. O kurde, ale żem trafił. A współczuję temu, kto to będzie musiał sprzątać i malować tą całą firmę potem. Jak ktoś ogląda do tego momentu, może napisać malowanie. Ale ładnie to wygląda, to trzeba przyznać, popatrzcie się. Świetne modele są zrobione, naprawdę mi się podobają. Tu coś leży. Ups.
Government officials have confirmed that a U.S. Special Forces Black Hawk helicopter has been shot down. Now, the sound you hear in the background is apparently not a U.S. military helicopter, but rather one belonging to the mysterious assailants responsible for the attack on Armacham headquarters earlier in the evening. Now, only moments ago, we saw what appeared to be tracer fire, followed by several loud explosions.
Pięknie.
Information on casualties has not yet been released.
No niestety <clears throat> nie są w stanie tego ukryć już. <clears throat> Przepraszam. Pewnie by chcieli, ale nie są w stanie tego ukryć. Ops. Zamknięte? Da się wejść. Idzie ekipa.
Ale rzeźnie to zrobiłem, kurde. Wystarczy trochę czas spowolnić. Tak troszkę. Ruszał się, no musiałem poprawić. Okej. Leczymy. Max. Zbieramy. No i pozbierałem, kurde, tu nic nie ma. Czyli albo na dół. Okej. Zamiast iść na górę, to ja muszę iść teraz na dół. Aha. Okej. O kurde, spadłem. No cóż. Może i dobrze, że niedobrze, że spadłem. Tylko jedno piętro, to nie jest tak źle. Bym powiedział, że jestem szczęśliwcem.
You have two new messages.
No dajesz.
First message from
Harlan Wade. Genevieve, Harlan Wade here. I got your message. First off, please don't presume to know my feelings. It's insulting. And don't lecture me about burying the dead like some fuckwit shrink. The bottom line is that we wouldn't be in this situation if you didn't ignore my warnings. And now you want to dig the hole deeper. Sooner or later, you're gonna dig right down to hell.
Next message from
Phil Vecchio. I got your message, Genevieve. I think what Harlan is trying to say is that we should be leery of knee-jerk impulses. I understand there are some time pressures to consider, but we really need to be thinking strategically.
A. Nie ma tak przerzucanie jeden na drugiego.
Proposition, considering all that's happened. It's probable that we just may have to
End of messages.
Przydałoby się tutaj... No nie mam nic, po prostu nie mam. Trudno. Kurde, wiedziałem. Okej. Dead.
To strzelbą załatwimy. Dokładnie. O kurde, to się grubo robi, widzę. No to chyba zbieramy wyposażenie na konkretną walkę. Okej. Przeładuj, uzupełnij wszystko, co się da. Wyłącz tego gasa, bo to jest beznadziejne. Nie potrzebuję tego, nic mi to nie da. Strzelbowe takie, do strzelby tak, ale ten gaz nic nie daje, bo znaczy daje, no. Amunicji nie ma do tego. Co mi z tego? Tu znowu pewnie wyskoczą. Proste. Skakuj, lecimy. Ale się gościu fajnie okopuje. Po temacie. Może rzeczywiście powinien mu ładować, kurde, w twarz. A nie Ojejku, a nie w kamizelkę. A tamten gościu jeszcze ma to działko, to już w ogóle jest niefajnie. No okej. Myślę, że ten opancerzony tutaj był. Chyba nie. Dobra, wyłącz to. Albo włącz. 8 na 101 jest ok. Zapisz. Idziemy dalej. Laptop.
Well, Fettel wasn't made from Harlan Wade's DNA. There's an email from Wade about the subject being in an induced coma. Those ATC security goons killed Bishop because somebody didn't want this getting out. They aren't just worried about some ethically questionable bioengineering experiment. I think they're covering up some pretty nasty shit.
No wyjdzie w końcu, że de facto on i Alma to jest jedność. Tak to po prostu wygląda, no bo mi to powiedział przecież, tak? Tylko nie przekazałem tego chyba dowództwu do końca.
Czyżby winda? Czyżby coś grubego się szykowało? Chyba tak. Penetrator, ile to ma amunicji? To jest 138, tu jest 59. Dobra, penetrator, bo on jest mocniejszy. Ale nie mogę wyjść. Okej, zapisz. Podoba mi się też to, że nie ma tutaj setek, kurde, broni naraz, nie? 3-4 modele i dziękuję.
I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car.
Miss Wade, if you'll just wait a minute.
I can't. I have to go.
Tak, i teraz muszę na...
Wade.
Teraz...
Fuck it. Get to the roof of the parking garage for pickup. You can still get there before her.
Aj, dach tego, no dobra. Świetnie. Fantastyczna rzecz po prostu. Teraz będziemy się nawalać na parkingu pewnie trochę. Zapisz to, zobaczymy, co będzie dalej. To też mi jakąś grę przypomina. Kurde, nie pamiętam tytułu. Tak, gościu kuleje, nie do wiary. Koleś dostał w nogi, no to kulał, tak? Masakra. Znaczy nie, pozytywnie mówię, tak? Jak najbardziej pozytywnie przecież. Tylko że takie coś jest zaimplementowane w ogóle, kurde. Gość jest ranny w nogi, przeciwnik, tak? No to kuleje. Okej. Kurde, źle. Jeszcze raz. Nie mam granatów. Cholera. O, cholera, trzech jest. Panie, że ich cienie widać.
Okej. Kurde, była taka gra, ja w to grałem kiedyś, właśnie też się szło po parkingu. Ale to nie był Fear. Nie, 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 to było coś innego chyba. <clears throat> I też była taka misja na parkingu właśnie. Inaczej zrobiona, ale też. Zapisz. W głowę, w głowę. Granat. Dobra, poszło. A, to ten skubaniec twardy jeden. Pięknie go obrywa. To z bliska mu jeszcze, kurde, parę razy. Dobra, poszedł. Łoch, kurde. Okej. Trochę amunicji zawsze do przodu. 10 do 0. No niedużo tej amunicji jest. Tu nic pewnie nie ma. Pusto. A da się zmienić na jakąś inną broń? Chyba nie. Nie. To lecimy dalej. Zapisz. Przeładuj i otwórz.
This way.
It's good to see you in one piece.
Ups, byłoby.
Guys can make out later. Just get that bird in the air.
Wow, finish, słuchajcie, skończone. Pięknie, kurde. To jako, że to skończyliśmy, to zapraszam na następny materiał. Zbliżamy się powolutku chyba już do wyjaśnienia tych sytuacji tutaj. W każdym razie dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, bo ja po prostu świetnie. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Cześć, pozdrawiam, Grabarti.